Miłość kobiety to coś więcej niż uczucie. To siła, która potrafi uzdrawiać, przebaczać, stwarzać, ale też wyniszczyć, jeśli nie jest odwzajemniona. Gdy kobieta naprawdę kocha, nie robi tego na pół gwizdka. Kocha całym sercem, ciałem, intuicją, duszą. Prawdziwa miłość kobiety to widzenie głębiej. Ona widzi, kim mężczyzna mógłby być, nie tylko kim teraz jest. Widzi jego ból pod agresją, marzenia pod zniechęceniem i kocha nie przez iluzję, ale przez serce pełne nadziei. Dawanie ciepła, które leczy, jej obecność koi. Jej słowa mogą podnieść z kolan, jej dłonie budują poczucie bezpieczeństwa. Bycie obok, ale nie na kolanach. Miłość kobiety nie oznacza rezygnacji z siebie. Ona daje, ale też zna swoją wartość. Jeśli trzeba, odejdzie, by nie zgubić siebie. Wierność nie tylko ciałem, ale duszą. Jeśli kocha, to myśli o nim, czuje go, nosi go w sobie. Jego ból boli ją, jego radość cieszy ją, ale nie pozwoli, by ją zniszczył. Miłość twórcza, ale nie zaborcza. Kobieta, która naprawdę kocha, wzmacnia, inspiruje i podnosi. Nie tłamsi, nie kontroluje. Przy niej mężczyzna rozkwita, o ile potrafi przyjąć jej światło. Gotowość do ofiary, ale nie do samozniszczenia. Ona zrobi wiele, czasem wszystko, ale jeśli mężczyzna rani, niszczy, manipuluje, prawdziwa kobieta przestaje ratować i ratuje siebie. Prawdziwa miłość kobiety to alchemia. Cierpliwość matki, dzikość kochanki, mądrość kapłanki i siła królowej. Jeśli znajdzie mężczyznę, który ją rozpozna, jest dla niego najcenniejszym darem. Jeśli nie, odchodzi i wzrasta. Nie daj się więcej oszukiwać. Wybierz świadomość. Kliknij subskrybuj i dzwoneczek i bądź ze mną w kolejnych odcinkach na bieżąco.